Dobra, minęło dwadzieścia minut od przyjścia dzieci, to mogę sprawdzić obecność. Dzieci, ustawcie się, bo sprawdzam obecność. C. Dobrze, to sprawdzam obecność. Okruch. Jestem. Po sprawdzeniu obecności. Dobrze, dzieci, sprawdziłam obecność, to możecie iść się bawić. Dobrze. Elu, elu. Y, dziecko, jak ty się nazywasz? No, jestem F C Daisy. Mm. E, dobrze, ale y, zostawiamy kurteczki w szatni, Upsy Daisy. Y, a to niby z jakiej racji? Ja będę robić, co ja chcę. Pani nie jest moją matką, że pani będzie mówić, co ja mam robić. Ale jestem twoim opiekunem i ja się muszę tobą zająć, a więc daj mi kurteczkę i daj ją do szatni. Jakby nie. Upsy Daisy, proszę o spokój, bo zaraz zadzwonię do twoich rodziców. Nie ma pani prawa, nawet pani nie ma ich numeru. No na pewno. Mam numer. To niech pani go poda. Dziecko. Nawet jakbym podała, to i tak byś wtedy nie wiedziała, czy to jest numer twoich rodziców, czy nie, bo nie znasz ich numer- numeru. A może znam, skąd pani to może wiedzieć? Jezu, dziecko, skądś na pewno. Daj mi kurtkę, albo sama siłą ci ją zdejmę. Nie ma pani prawa. O, co się co, co, co ty się tak na nią patrzysz? Zakochałeś się, czy co? Bogumił, cicho bądź. Ale bat się zrobiłeś, uuu. Bogumił, ogarnij się. Upsy Daisy, powiem jeszcze raz, daj mi kurteczkę do szatni. Jezu, ok. Jezu, ta głupia baba każe mi zdjąć moją ekskluzywną kurtkę. Już zdjęłam, jest pani zadowolona? Tak, owszem, jestem zadowolona, teraz idzie się bawcie. Jaka patologia? No rel. Coś mówiłyście? Tak, mówiłyśmy. No to co? Słucham. Mówiłyśmy o tym, że jesteś skończoną patologią i że nie chcemy ciebie w naszym przedszkolu. Słucham, jestem patologią? Spójrz na siebie, laska. Tak, ty jesteś patologią i nie chcę cię tutaj w naszym przedszkolu. Tu chodzą normalne dzieci, a nie jakieś kurde akustyczne. No w sumie Magdalena i Jessica są akustyczne. Ale ty jesteś jeszcze bardziej akustyczna, a więc wybombiaj, niunia. Jak ty się do mnie odnosisz, nawet nie wiesz, kim, ty, kim ja jestem. Wiem, kim, kim ty jesteś. No to kim? Patologią. Chodź tu! Ale się ciebie boję. Oj, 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 oj. Uuu, chcesz się bić? Chcesz się bić? A, proszę pani, niech pani mnie ratuje! Upsy Daisy, nie bij koleżanki!
Ale ona powiedziała, że jestem patologią. No ciężko się nie zgodzić. Co pani mówi? Y, że to bardzo niegrzeczne zachowanie. A, ale przez to Upsy Daisy, Upsy Daisy, że biłaś swoją koleżankę, to ale daj ci czarną kropkę. No, co mi ta czarna kropka zrobi? Co pani sobie myśli, że ja się popłaczę? Naprawdę, szanujmy się. Żałosne. Ej, Paj, nic ci nie jest? Jest wszystko okej. Niech ona się martwi teraz o siebie. Ej, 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 nie obniżaj się do jej, do jej poziomu. Masz, masz rację, Klara, nie będę się obniżać do jej poziomu. Upsy Daisy! Co ty zrobił? Upsy, Upsy Daisy, czemu wyburzyłaś ścianę? Bo mogę. Jezu, co za głupi bachor. O, już jest okej. Ej, ta nowa mi się nawet podoba. Co? Wiesz ty co, jak ci się podoba, to weź, weź się na, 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 na mnie nie odzywaj. I do Tomusia też się lepiej nie odzywaj, bo jeszcze skończy jak ty. Chodź, Tomuś, idziemy stąd. Ej, czemu stawiliście okrucha? No bo on powiedział, że mu się podoba ta nowa, to jest skończona patologia i ja, i ja nie chcę się z nim zadawać, bo jeszcze skończę jak on. I będą mi się podobały patologiczne dziewczyny. No wiesz, każdy ma swój gust. Yy, na razie nas nie bije i jest dla nas miły. I to jest ważne. I no może mu się podoba i może z nią będzie, ale może nie będzie tak jak ona. Mam taką nadzieję, bo jak będzie tak jak ona, to ja nie wiem, będzie jakiś akustyczny, a ja go naprawdę lubię, to jest mój przyjaciel i nie chcę skończyć jak, szczerze, i nie, ja nie chcę, żeby on skończył jak, jak ta głupia Upsy Daisy. Na razie nie ma się czego bać. Nawet nie wiadomo, czy, y, y, o, czy Upsy Daisy się podoba, czy, czy okruchowi się... Czy, y, weź Klara się wysłów. No, jeszcze nie wiemy, czy Upsy Daisy się podoba okruch, no bo jakby się jej podobał, to znaczy, że to już jest koniec i... I będziemy musiały jakoś ten związek skończyć albo nie doprowadzić do jego skutku. Dobry pomysł, Klara. Kurde, i każdy jest taki jakby pik mi taki różowy, taki, takie mają pozytywne kolory. Jezus Maria. O, ten jest jakiś taki ciemny. Ej, ty, cześć. Y e, cześć, ty czy... Cześć. Co tu się odwala? Nie wiem, okruch spróbuję na siłę zmienić głos, ale coś mi nie wychodzi. Rel brzmi jak stary dziad. Chyba tej Upsy Daisy też się podoba okruch. Musimy zniszczyć ich związek. Bogumił dobrze mówi, nie możemy doprowadzić do związku ich. Jak się nazywasz? Ja jestem Okruch. Fajne imię, jestem Upsy Daisy, może się zapoznamy. Bo jak patrzę, co się lampicie? Y, y. Ała, co za głupia biedronka. Wywaliła mnie na korytarz. Co ty zrobiłaś? No, spanikowałam.
Ale ona mi się podobała, a ty ją tak zrobiłaś, wiesz ty co? Nie chcę, nie chcę się do ciebie odzywać już, Paj. Z nim jest naprawdę coś nie tak. Bogumił, miałeś rację, on skończy jak ta nowa. Mówiłem wam, to jest totalna tragedia.
Chcesz się bić?
Niech, proszę pani, proszę pani, proszę pani, niech pani mnie ratuje, ona chce mnie bić. Kto cię chce bić? Uuu. Nawet we mnie nie trafiłaś, beka z ciebie.
Jeszcze się tam policzę. Uuu.
Upsy Daisy, spokój.
Jesteście wszyscy dziwni jacyś. Cześć.
Może lepiej się na nich nie patrzmy. No rel, będziemy po prostu słuchać, co oni tam gadają. No dobry pomysł. Podobasz mi się, wiesz, bo ty masz, bo każdy tutaj ma takie pozytywne kolory, takie jasne. A ty jesteś taki fajny, taki bad jakby. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że ona nigdy w lustro nie patrzyła. No dosłownie, bo jakby spat- popatrzyła się na lustro, to zdecydowały, jaka jest brzydka. Nie chodzi o to, ona też ma jasne kolory. Ty, no faktycznie. A mówisz, że każ- to już, to już jakby y, ten, Tomuś ma ciemniejsze kolory od niej. I ty też masz jakby ciemniejszy kolor od niej, bo ona jest jakby jasno-niebieska.
No rel, ona chyba jest ślepa.
I głupia, i głucha, i śmierdzi.
Kupą. Wiem, też jest tak fajna.
Będziemy razem. Dobra, poczekaj, wyjdziesz za mnie. Co? Jak? Tu się dzieje całe love story. No rel, ale te, ale te love story trzeba zakończyć.
Klara mówi dobrze. Czyli od dzisiaj jesteśmy małżeństwem, tak?
Dokładnie, jesteśmy od dzisiaj małżeństwem. Dobra. Ona jeszcze nie wie, jaki okruch ma piknik głos. No dokładnie. Okruch, chodź na słówko.
E, Niby czemu teraz jestem z moją żoną?
Do ślubu jeszcze nie doszło, chodź. Muszę, mam do ciebie ważną sprawę.
Poczekaj, bo te, bo te, bo te pick me y, biedronki coś ode mnie chcą.
Czego chcecie? Nie, widzi- nie widzicie, że jestem zajęty? Mam jeszcze chodź, podsłuch, posłuch, tak. Teraz włączaj. Dobra, już. Nie widzicie, że jestem zajęty? Jestem z moją nową żoną, ona już ma obrączkę. No to na pewno. No narysowałem jej. Okruch, a ty w ogóle jesteś taki bad? No nie, nie lubię być bad, ona, ona jest taka ładna. Czyli nie jesteś bad? Nie jestem bad i nigdy nie będę. Nienawidzę osób, które są bad, ale ona po prostu taka piękna, że ja też chcę być bad. Aha, no dobra, też możesz iść do tej swojej żony. To idę.
Już jestem.
No w końcu jest taki fajny, jesteś taki bad.
Dobra, mam. E, ty.
Czego chcesz, kulko kupy?
Po pierwsze nie jestem kulką kupy, a po drugie posłuchaj tego.
To jest zwykły miś.
On nie jest taki zwykły.
No co chcecie? Nie widzicie, jestem z moją żoną? Kto to mówi? Okruch, posłuchaj sobie dalej tego nagrania. Po odsłuchaniu przez Upsy Daisy nagrania. Co? Czyli ty nie chcesz być bad? Wiesz co, nie chcę ciebie znać!